I witam wszystkich w kąciku, zagrajmy w Divinity dwa Ego Draconis. Byłem, powiem wam, jeszcze tutaj w koszarach. Więc macie tam taką skrzynkę na górze, co mogę otworzyć? No, udało mi się ją otworzyć. Było tam dwie mikstury, złoto. No i w sumie to tyle. Cóż, idziemy dalej.
Shiny.
I zobaczcie, co my tutaj mamy. Czyli tam na górze też jest coś fajnego. A czy uda mi się tutaj dojść? To już jest taka blokada, że kaput. A widzę, że taka blokada, że kaput. A mam możliwość tam właśnie wejścia. Tylko nie wiem jak. A tam jest obozowisko goblinów znowu. Tu. Chyba tam muszę się dostać. Po tej drugiej stronie, bo tak tu nie przejdziemy. Tam jest obozowisko, ale tam też nie przejdziemy. Hopa. Dało się przeskoczyć. Więc fajnie. Idziemy sobie dalej eksplorować świat. A, widzę, że tak nie za specjalnie. No spoko. Kurczę, miałem klucz. Tylko od czego? No to mnie właśnie tak interesuje. Od czego to był klucz? Z tamtej komnaty. Uuu, co my tutaj mamy? Wielki świat. Tam też jest wielki świat. No to muszę tam naokoło wejść i tutaj dopiero. Tam coś jest, tam coś jest. Wszędzie coś jest, zobaczcie. To mnie tak intryguje. Aha. A jak wejdę sobie gdzieś tutaj. Ciekawe, czy mogę się zabić. Widzę, że nie. Ale też nie mogę wejść tam. Więc też jest w ogóle takie mm, dziwne. Wczytam sobie grę, bo, bo nie wiem, jak tam się dostać. To tak mnie, kurczę, korci. Czy na przykład tu też nie. A! Słuchajcie, spróbuję jeszcze jedną, jedną możliwą drogę.
Troszeczkę mi to niestety zajmie. Tak, tu nie wejdę na górę na pewno. To jest, to jest pewniak. Jeśli tam już nie wejdziemy, dobrze jest, że jest zapis. Zawsze mogę sobie po prostu tylko cofnąć zapis i to będzie tylko tyle. No znowu z drugiej strony, po co tym to robili? Bo inaczej... O, tu może tu na górę trzeba wejść. I tam górą sobie przejść. No bo zobaczcie. Tu nie wejdę. Opa. Opa, Gangnam Style, można by tak powiedzieć. A nic, dupa, dobra. I tak jestem dalej w tym samym miejscu, niestety. Tam jest obóz tych trolli. Może tam... Nie wiem. Życia nie tracę. Będzie spoko. Mogę nawet troszeczkę szybciej chodzić skacząc. Dobra, yy, nie. Pójdę sobie już tam. Zapiszę gierkę. Tak. Zapiszę już tutaj gierkę, żeby już tam nie, nie latać tutaj z powrotem. No sorki moi widzowie, ale... No ale no musiałem. Bo nie byłbym sobą, jakbym tam nie poszedł. No to widzę jakieś drzewko.
Shiny.
Mhm. Tam też można. Dlaczego ja tam nie mogę wejść? U, gdzie my jesteśmy w ogóle? A to kto to jest kto?
Not another of the Order.
Talana.
I've seen too much of such vermin today already. Slayerbane, my cleaver, lost in flight. May the creature that finds my weapon use it to strike down Road in agony.
Co?
If I still had my strength, I'd rip you apart, just as I did so many slayers. You pathetic soldiers who, like bloody excrement, persistently trail in my wake.
To jest ten smoczy, smoczy, smoczy rycerz.
But Rode, she fights like a demon possessed. And that sword, how it did sting! Wielding such power that it might extinguish the life of Talana, last of the Dragon Knights.
Ostatni smoczy rycerz. A, nawet nie wiesz, jak bardzo mi cieszy, że zadam ci ostatni cios.
Yes, I can see the bloodlust in your eyes. So young and so designed to kill. How I lament the idiocy of mankind. They chase the great ancient ones, paying no heed to the true evil that prepares to rear its head again.
Co?
Let me show you the lurking bane that will one day try to claim dominion over this world anew. Let me show you.
Mm. Okej, jestem, ponieważ coś mnie tutaj wywaliło. Dobra, nie wywaliło. Telefon dzwonił. <laughs> Dobra, jesteśmy teraz smokiem, widzę. Czekajcie, tutaj mam... Będziemy odgrywać jakąś scenkę rodzajową, widzę. Aha. Fajnie, kurwa, do góry, do dołu.
How does it feel, Slayer? What is it like to suddenly find yourself in the body of the being you hate above all? You had better get used to it. I bestow upon you the very essence of my existence. Slayer no longer, Dragon Knight reborn.
Pogromca odrodzony w smoczym rycerzu? Kobito, co ty... Co ty, kurde, tutaj mi ten... Wow! Czekajcie, czekajcie, ale fajny ten. Coś. Latający co? Nieumarły. Wow. Nice. Powiem wam, ciekawe, czemu to jest... To jest kolor, a wcześniej nie, nie było koloru. Oho, kurwa, naprowadza... Naprowadzane pociski, no, ludziska. Latający nieumarły, jak ten latający nieumarły wygląda? Zajebiste. Ta gra jest osm. W czym ja jestem? Jestem w smoku? Tak, to jest kurwa jeden wielki smok. Dolina kurwa jakichś smoków. Nie wiadomo jakich. Zarąbiste, no powiem wam, kosmos.
Kto to wymyślił?
Do you see those horrid constructs? They are the perverted machinations of Damien, Rivellon's true nemesis.
Aha, ci ci nie umarli, tak? Wieża. Czekajcie, ej. Mhm, tutaj coś jakby próbował stworzyć, ale nie do końca. Bardzo ładnie to wygląda. Fajnie mieć, że ten, że no jak, jak żyła. Veina Cave'a.
With my powers, I leave you my crusade. Damien's destruction, the dragon's legacy.
Znowu z Damianem będziemy walczyć? Zajebiście. Tu powrót do akcji z Beyond Divinity. Zarąbi się, że to tak pociągnęli. Że Damian wrócił do... Damian stworzył nieumarłe latające istoty. Nieumarłe smoki. Kurwa, no zajebiste. Ten lore i te przerywniki są super. Naprawdę, ta gra na dwa tysiące dwunasty rok naprawdę wymiata moim zdaniem. To jest ta kobieta, to Talana. To kto to jest? Damian? Sam Damian? Siemano Damian po tylu latach. Czy to jakiś kurwa inny pogromca smoków? A nie.
Time to wake up, my sleeping beauty.
To Damian znowu? Ciekawe, czy ma ten sam głos.
Vivid dreams you have. I quite enjoyed that little scene. The Dragon Slayer turned Dragon Knight. <laughs> Such delicious irony. Rich and thick, like clotted blood.
Nie, ma inny głos. Na tym ma bardziej taki ciężki.
But I warn you, little hatchling, should you attempt to make Talana's dream come true, our next encounter won't end with the spilling of so little blood, clotted or otherwise. Remember that.
Halt!
Za- Zandalor jeszcze? Ja pierdolę się, Zandalora spotkaliśmy dalej.
Please stand still a while and let me have a look at you. Yes, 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 good. Everything still seems to be where it should.
Przecież Zandalor niby umarł.
Most are not so lucky after a tete-a-tete with the damned one himself.
Ja już nie pamiętam, czy w Beyond go zabiliśmy. W sumie.
Więc... No jakoś tak można by powiedzieć. Dobrze. E... To... A nie wiem, no nie wiem co on tu powiedzieć, bo to tak. A czy gdy stanę w oko w oko z tobą, nadal będę mieć tyle szczęścia? Czy może to było więcej niż zwykłe kopnięcie w głowę? Dużo czasu upłynie, zanim je zapomnę. Ten głupiec powinien był mnie zabić, kiedy miał potem okazję. Wezmę dwójkę, że to kopnięcie w głowie.
That headache will quickly pass, unlike the one Damien gave Rivellon when his dark armies ravaged him. But first things first, I am Zandalor, wizard, scholar, and this world's most famed eminence grise, until I fell from grace for protecting dragons from Slayer blades after the Great War.
Więc jaka pogromca smoku ma obowiązek cię zabić.
Commander Rode trained you too well, but your Slayer days are over, as you will have to accept as soon as possible.
Czy jesteśmy teraz smoczym rycerzem? A czegoż tu chce ode mnie sławny Zandalor?
Like Damien, I saw your dream, and so I have come to aid you, for Talana's words could not ring more true. Damien must be defeated.
Znowu.
In order to do so, though, you will have to brave many dangers first, as you strive to unlock the powers that were given unto you. While you may not realize it now, we have come to a turning point in Rivellon's history, and what you decide to do with Talana's bequest will give shape to the fate of everything that lives on this globe. It is with these prophetic words I must leave you, but not before guiding you in the right direction. Seek the help of Lord Lovis in his citadel tower here in the valley. His ghost will shed light on the mystery that has befallen you. And now I must go. Many things have to be done, many things indeed. Rest assured, however, we will meet again.
Zanim odejdziesz, powiedz mi, dlaczego ze wszystkich ludzi na świecie to właśnie ty pomagasz tym, którzy zabili Boskiego.
There is truth, and there is the perception of it. You will find out later which of the two has been the helmsman of the course you steer.
Czy naprawdę jestem teraz smoczym rycerzem?
You are, yes. But that does not mean you can take the form of the dragon yet. It is a complicated matter, which Lovis will tell you more about when asked.
To mi wystarczy, udam się więc do wieży Lovisa.
Well spoken. Be safe and journey carefully. The land needs you.
Now you know your enemy and the shadow-strewn path that awaits you. But I'll be there to guide you, should you stray too far and wide.
Haha.
But Zandalor was right. You must find Lord Lovis. Tell him it was I who sent you, and he will most certainly help you.
Wow, to jest nawet smok. Zobaczcie. Niesamowite, słuchajcie, niesamowite. No dobra, no. Kobieta się w nas wrodziła i no i, no i, no i tyle. Słuchajcie, jeszcze muszę odpisać. No niestety. Hmm, cóż. Opa. Opa Gangnam Style. Normalny, lekki królewski miecz. Coś, co jest fajnego. Normalny, lekki królewski miecz. Nie, tylko są może miecz wilka węża. Zobaczmy tutaj. Dobra. Mówi się, yy, mówi się trudno.
I can't do that.
Zobaczmy tutaj tak. Nasz dziennik. Poszukiwanie Lovisa. Pośmiertne ożywienie, łup Lovisa. Do bandyckiej siedziby. Wielki łowczy. No wszystko nas sprowadza tu. Nie, nie tu, tylko Lord Lovis. Tu, tu. No nic, więc sobie po prostu tutaj przejdziemy. Bo tak, tutaj wszystko już jest... Wow, możemy nawet lepszy, lepszy skok robić teraz, bo jesteśmy po prostu y, silniejsi. A umiejętności? Pogromca smoków, łowca, kapłan, mag, wojownik, łowca, no i pogromca... Boże, mamy, jakby to wam powiedzieć, wszystkie moce kilku profesji. Jesteśmy wojownikiem, pogromcą smoków, jednocześnie jesteśmy i kurde smoczym rycerzem.
Good day, Dragon Slayer.
Willy.
Willie's the name, selling's the game.
Haha. Mówi mi, mów mi Willy, nawet jeśli na rzeku nie masz chwili. Świetna reklama, sakiewka sama się otwiera.
Music to my ears.
O, wygląda, jakbyś był pobity.
I run the Broken Valley Real Estate Corporation, and I have a few things on the market just for you.
No, nieruchomości, to co było na tym. Na nagrobku.
First, there's Folo's house in the village. He needs to sell it because of gambling debts.
Or you can buy a piece of land and a new house will be built according to your instructions. So, which of the two will it be?
Nowy dom będzie drogi.
Rather, but it'll be worth it. And you only have to pay half now. The rest can wait till later.
Może innym razem?
You'll change your mind. Next time we meet, you'll buy. I...
A gdzie go ja go spotkam? Tego Willego. Może gdzieś tutaj. No nic, trudno. No chciałbym wziąć se... O ty kurde. Hopa. No trochę więcej expa mi le leci teraz. No to już nie jest... To już nie są przelewki, słuchajcie. No ja chociaż expik, expik wpada. Dobra, mam poziom... Poziom ósmy. No chciałem... Do tego Willego jeszcze. Może nie do końca. Dobra, idziemy do obozu bandytów. Postanowione, słuchajcie. Przejdziemy się kawałek. Czy coś tu będzie ciekawego? Widzę, że nie. Czy nagle już nie jesteśmy pogromcą, tylko już jesteśmy... O! Cóż to, troll? To, to ci, co byli pijakami. I se zginęli. Troll, nienawidzący poszukiwaczy, poziom jedenasty. Okej. Ale mu zadaje obrażenia. Zarąbiście, co nie? O, fucking. Czy ja cię zabiję? Zabiję cię tak w miarę. Ale tak... Okej. Opa. Ja muszę jakieś jedzonko wziąć. Zaspokoi twój głód, czy...
Nie, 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 wypadałoby mi, kurczę, go jakoś fajnie, no, załatwić, nie? Czymś jakoś,
I can't.
jakoś magią czy coś. Dobrze, mam chociaż to, nie?
Oh, I don't feel too
O, don't feel any good. Siłę nie, leczy.
good.
Niestety ja tego nie chcę. Prawie mnie gościu...
I can't.
Ha, udali się, udało nam się go zabić. Jakimś cudem. I nic po nim nie ma? Żadnego tego. Żadnego, nie wiem. Nic nie mam po nim, no trochę słabo. Dobra, lecimy dalej. Chłopaczki widzę, poumierali sobie. Mhm. To jest ta dziwna wieża, tak? Na to wygląda. Taka ala nawiedzona albo coś. O ty kurde. Ho, ho! Takie proste, słuchajcie.
Not yet. Oh, I don't feel too good.
Okej, uciekamy. Giń.
I could use a potion right about now.
Okej, <laughs> haha. Tak sobie po prostu uciekam. I czekam na, na lepsze jutro.
Oh, I don't feel too good.
Opa!
Oh, I don't feel too good. Victory is
Ho, ho, ho. Już się nie czuję najlepiej, ale jakoś, jakoś nam się udało no, wygrać. Ale wiecie co, na razie to będzie koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie. Ja się spróbuję jakoś wyleczyć. Czy ja w ogóle mam możliwość tworzenia jakiejś fajnej alchemii? Czy mam tutaj możliwość tych różnych receptur stworzenia, na przykład z żeńszenia? Święta Bazylia.
Hmm. Klucz, mam kogoś klucz, marchew. O, jednak troszeczkę mi to yy, zwiększa. Więc co wy ga-, co mi tutaj gadają, że niezbyt. No woda może nie tak sz-, a, woda może, y, szybciej manę zwiększa, a jedzonko, tak jak dynka, dynka, zwiększa mi, y, żywotność, więc jako tako dajemy radę. Dobra, wiecie co? My jesteśmy na razie w tym miejscu, tu mamy wejście. Kilka wejść do tej do-, doliny, tutaj pradoliny warszawsko-berlińskiej jest. Mm, i fajnie, to w końcu można będzie się tu gdzieś dostać. Fajne, już mi się to podoba. Bo jako smok. Więc trochę tego będzie. Na razie to będzie koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie filmik. Do zobaczyska, trzymajcie się, cześć.